Siemanko, witam Was w kolejnym pijanym rowerzyście. Dzisiaj mamy chyba 24. Tak, 24 września. Jadę sobie do roboty, jest dzisiaj już jest chłodnawo. Już jestem w kurtce takiej wiosenno-jesiennej. Także chłodnawo, ale mi to pasuje. <clears throat> Ja lubię te temperatury. Zawsze sobie tłumaczę to tym, że urodziłem się w październiku, więc to jest dla mnie najlepsza pora. Także jesień lubię, wiosnę lubię, lata no nie za bardzo. Znaczy nie mam też nic do lata, jeżeli nie jest jakieś bardzo gorące, ale upałów nie. Dobra, co miało być? Właśnie dziś teraz, jak wyjechałem z domu, zostawiłem włączony komputer i obrabia się filmik, czyli będzie recenzja tych łamigłówek, o których wspominałem. Trochę pogadam tam. Będzie też o kolejnej łamigłówce, która już do mnie przyszła, której jeszcze nie rozwiązałem, bo chciałem się skupić na dopracowaniu techniki tej wcześniejszej łamigłówki. Niedługo się wezmę. I co jeszcze? Aha. Troszkę sobie pogrywam. Ostatnio nawet więcej gram w coś innego niż Monster Hunter, bo ostatnio zostałem namówiony do grania w Space Marines. Space Marines, kurczę, ten tytuł, już go mówiłem. Deathwing, Warhammer, coś takiego, Enhanced Edition. I kurczę, gra jest fajna. Naprawdę fajnie się gra, jest wymagająco. Trochę szkoda, że lokacje się powtarzają, tak jakby były trochę takie w jednym klimacie wszystko. Są pomieszczenia, które są rzeczywiście inne, charakterystyczne i fajne, ale tak w większości to się chodzi po takich bardzo podobnych miejscach. Nie wiem, czy kojarzycie w ogóle to. Taki FPS właśnie troszkę. Nie grałem w Left 4 Dead, ale troszkę jakby to przypominało. Też są jakieś takie hordy, które trzeba by odpierać, trzeba wykonywać jakieś misje.
Gram tylko w koopie, więc sposób prowadzenia rozgrywki czy fabuły może się trochę różnić. Cholera jasna! Ale coś mi dziś teraz w nosie kręci. Przepraszam bardzo, ale się może wysmarkam, może to pomoże. Gdzieś coś mi tam siedzi, cholera. No, taki sezon, nie? Zacznie się smarkanie. Ale katar to nie choroba, jak wszyscy wiemy. Dobra, także pykam sobie tam i jest trudno, naprawdę. Praktycznie codziennie zdarza się, że dostajemy gdzieś w pierdziel i misję trzeba zaczynać od nowa. Ale też w sumie najgorzej było chyba pierwszego dnia, bo pierwszego dnia nikt do nas nie dołączył. Albo gdzieś na koniec jakoś tak. A teraz zawsze ktoś do nas dołącza i rzeczywiście jak są te 3 osoby, 4 osoby, to daje się ukończyć tę misję. Właściwie nie wiem, czy którąkolwiek skończyliśmy we dwóch z tych ostatnich 2 dni. Chyba nie. Chyba wszystkie, które kończyliśmy, kończyliśmy w trójkę albo w czwórkę, że zawsze ktoś tam dołączył. I dobrze, bo bywa trudno. O ile jeszcze tacy, powiedzmy, normalni wrogowie są do przejścia, do ogarnięcia, no to już wrogowie specjalni, tacy jakby bossowie, no to jest zupełnie inna para kaloszy i tutaj się trzeba namęczyć. O, może jak tutaj potrząsnę. O, spadły orzechy, super. Kurczę, jestem już trochę taki nie w terminie, bo powinienem już jechać rzeźko do roboty, ale kurczę, takie ładne orzechy włoskie. Więc chyba sobie ogarnę. Jeszcze może z jeden gdzieś by tutaj... O, jak za tą gałąź potrząsnę. Oj tak. Dzisiaj będzie ładnie orzechowo w pracy. To mi się podoba. Dobra, tu jest, tu jest. A tu? A tu, panie. Dobra. Chociaż. Dobra. Troszkę zamieszania, niegadania, sapania.
Ale przyjemności będzie sporo. Dobra. Zdobyłem kilkanaście orzechów. Dobra. Jedziemy dalej. Co ja gadałem? Co ja gadałem? Tu o tym, że jest trudno, że nam pomagali, że się dołączali. Chyba tyle. Nie wiem, co by tam jeszcze można było rzec. Także pogrywamy sobie. Monster Hunter też wchodzi ładnie. Bardzo możliwe, nie wykluczę tego, a wręcz się na to nastawiam, że będę przechodził Monster Huntera na streamie. W sensie, że niemal każda rozgrywka z Monster Huntera będzie streamowana, dlatego że żeby streamować i gadać, muszę grać na małym telewizorku, takim 20-calowym mniej więcej. I o ile w innych grach na konsolę raczej jest to maławo, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś celowanie, na przykład właśnie w FPS-ach, o tyle w Monster Hunterze ta wielkość ekranu nie robi już takiej różnicy. Wszystko widzę, wszystko jest czytelne, więc bardzo możliwe, że tak to będzie się odgrywało, że będą streamy i że będziecie widzieli postęp. Może być pierwszy taki projekt na piwnej recenzji. O, moment. Kurczę, jestem ciekaw, jak wyglądają dziuple tych wiewiórek we <clears throat> Wrocławiu. Bo kurczę, te wiewiórki tutaj żyją w tych parkach. <clears throat> Jestem ciekaw, że jak taka dziupla wygląda. W sumie takie popularne, znane zwierzęta, a o takich zwyczajach raczej nie wiem, czy one rzeczywiście, czy one <clears throat> te orzechy zakupują gdzieś, czy w różnych miejscach, po jednym, po parę, czy może trzymają to rzeczywiście w tych dziuplach? Jestem ciekaw w sumie, bo wiecie, takie jakby bajkowe podejście, no to, że trzymają w tych dziuplach, prawda? Ale nie wydaje mi się, żeby rzeczywiście tak było, chociaż może, ale może mają dziuplę mieszkalną i dziuplę w piżarnię. Muszę obczaić gdzieś jakiś filmik albo może chociaż poczytać o tym. Dobra, <laughs> wszedłem na dziwny tok rozumowania, bo spotkałem wiewiórkę, dobra. Co ja mówiłem? To było to, to było to. Orzechy były.
I co dalej? Cholera, zupełnie mi wyleciało z głowy, co mówiłem. Aha, o streamie. No, że no byłoby to ciekawe, gdyby całe praktycznie przejście, no tam nie było tych pierwszych potworków rzeczywiście nagranych, więc tych nie będzie, ale poza tym będzie sporo. I jak gdyby było całe przejście, to no, może by to parę osób obejrzało. I myślę, że to będzie tyle z growych rzeczy. Z oglądania bardzo mało, ale troszkę powoli idzie 13 powodów. Powolutku, bo dopiero drugi odcinek trzeciego sezonu, ale coś tam popychamy. Także to z czytania, aktualnie z czytania nici. Nici, nici, nici. Nici San Rogo. Chyba wszystko. Myślałem, że będzie większa wena dzisiaj do gadania, a jednak jej nie ma. W robocie wreszcie zaczynam się uczyć nowych rzeczy. Może nie jakoś rewolucyjnie nowych, ale nowych. Troszkę się sam uczę Accessa, bo pracujemy na jednej takiej bazie z Accessa i nikt w pokoju nie ogarnia tego. Jest tam załóżmy 15 osób w pokoju. Nikt tego nie ogarnia, bo nigdy na tym nie pracowaliśmy, nie było to potrzebne. Ale kierowniczka wpadła na pomysł, że będziemy pracować na tym. No i jeden koleś z innego działu stworzył nam taki pliczek, taką bazę. Ja się tam tym chwilowo opiekuję, bo najwięcej ogarniam ogólnie informatycznie, więc mi to przypadło i się z tego cieszę, bo może się czegoś nauczę ciekawego. Także coś tam grzebę sobie w Accessie. Tylko tak na razie na własnych próbach i błędach, ale może jakąś rzeczywiście literaturę bym skołował sobie i to rozwinął. Dobra, myślę, że tyle. Trzymajcie się na razie i tego. Miłego grania, nie? No, słuchania i w ogóle egzystowania. Narka.